Witam serdecznie. Mamy tutaj taki prosty przykład, w którym należy zastosować kolejność wykonywania działań. Jest dodawanie i mnożenie. Przypomnijmy sobie. W pierwszej kolejności wykonujemy działania w nawiasach, następnie potęgowanie i pierwiastkowanie. Kolejne działania to jest mnożenie i dzielenie i na końcu dodawanie i odejmowanie. I które działanie jest wyżej, dodawanie czy mnożenie? Oczywiście mam nadzieję, że wszyscy widzą, że mnożenie musi być wykonane jako pierwsze. Jeżeli mnożenie będzie pierwsze, to liczbę dwanaście musimy przepisać bez zmian. Następnie obliczmy to mnożenie. jeden razy dziewięć to jest dziewięć, tak? No i co nam jeszcze zostało? Po mnożeniu mamy jeszcze dodawanie, więc wykonajmy to dodawanie. dziewięć plus dwanaście to jest dwadzieścia jeden. I koniec obliczeń. Dziękuję bardzo.